W ubiegłym tygodniu na Wyspie Totalnej Porażki obydwie drużyny popłynęły łódkami na śmiertelną Wyspę Kości. Cody startował do Gwen jakieś osiemdziesiąt razy, ale w końcu dał za wygraną i pchnął ją w kierunku chłopca, z którym tak naprawdę chciała być. Trenta! Dobra strategia, brachu! Byli zwycięzcy i byli przegrani. Znani również jako susły. Walka o ostatnią piankę rozegrała się pomiędzy Izzy i Lindsay, ale królewska konna zrobiła nalot i bam! Izzy prysnęła nie wiadomo gdzie. <laughs> Kurczę, wiedziałem, że ta dziewczyna jest szalona, ale nie wiedziałem, że jest nienormalna. Jednak inna osoba należąca do susłów zrobiła w tajemnicy coś jeszcze bardziej szalonego. Wzięła ze sobą do obozu posąg voodoo z nawiedzonej wyspy. Czy Beth pożałuje swego czynu? I czy moje zęby mogłyby być jeszcze bielsze? Dowiedz się tego, oglądając Wyspę Totalnej Porażki!
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Wyspa Totalnej Porażki.
Na ziemię! Zbliżają się! Zna- znaleźli nas!
O, o, a, dobra, ten facecik zaczyna mi naprawdę działać na nerwy.
O, uwielbia rujnować nam poranki. Beth, Lindsay, rozgrzejcie mi prysznic. Już! I pamiętajcie.
Ma być nie za gorący, wiem.
Dlaczego czekamy?
Heather potrzebuje trochę prywatności.
Jak długo królowa tam jeszcze posiedzi? Mam pilną sprawę.
Pewnie jeszcze chwilę.
A, dosyć tego. Ja idę w krzaki.
Mam nadzieję, że jesteście gotowi na najtrudniejsze z trudnych zadań. Za trzy minuty śniadanie na placu ogniskowym.
Um, Heather?
Czy któraś z was mogłaby nałożyć mi balsam na plecy? Robię peeling.
Gotowi na dzisiejsze ekstremalne, maksymalne, uderzeniowe wyzwanie?
Jesteśmy gotowi! <laughs>
Uwaga! To jest śniadanie.
Nie. Śniadanie to cienkie naleśniki, croissanty, a czasem ohydne przypalone jajka.
Fasola, fasola, dobra na serce. Im więcej je się, tym bardziej...
Dzisiaj będziemy walczyć o przetrwanie. Wyruszamy na polowanie!
To mi się podoba.
To pistolet do paintballa?
Tak, Haroldzie. Zgadza się.
Ale nie będziemy nikogo zabijać.
Niekoniecznie. To pierwsze paintballowe polowanie na jelenia. Podam drużynę, jak tylko wejdziemy do lasu. Więc skończcie jeść.
A, macie jeszcze?
A teraz podzielę was na grupy. Myśliwymi w zabójczych okoniach są Harold, Jeff i Bridget. Dostaniecie naboje z niebieską farbą. A łowcy susłów będą używać pomarańczowej farby. LeShawna, Beth, Owen i Lindsay.
Wow! To jest niesamowite!
Założycie też te stylowe okulary i szałowe czapki patrolówki. Pozostałe osoby będą jeleniami. Oto wasze poroża, nosy i bielutkie ogonki. <laughs>
Tak, jasne. Ja tego nie założę.
Za żadne skarby świata nie będę jeleniem.
Jeśli to zdejmiesz, twoja drużyna przegra.
Na co się gapisz?
O, na nic! Bambi!
Lepiej, żebyś celnie strzelał, grubasie.
Przynajmniej ruszamy jako pierwsi.
Nie wiem jak wy, ale ja spadam.
To chyba najbardziej żenująca rzecz, jaką w życiu robiłam.
Och, przestań! Może być zabawnie. No dobra, do zobaczenia. Niezmiernie się cieszyłem, że jestem jeleniem. Jestem mały, ale szybki. Uczyłem się robić uniki przed kulkami z plasteliny na matmie.
A ty idziesz? Nie, zaczekam na Lindsay i Beth. Będą mnie osłaniać przez całą grę. Czy to nie wbrew zasadom? Widzisz gdzieś tu człowieka od zasad? Martw się o swój własny ogon.
I zaczynamy. Dobra, chyba zdajecie sobie sprawę, że to tylko udajemy, prawda? I że to tylko farba. Więc przypuśćmy, że trafimy Heather.
Chwila. Heather jest jeleniem? <laughs> hmm.
Przygotujcie swoje karabiny! Zaczynamy grę!
No dobra, ustrzelmy jakieś jelenie!
<laughs> Wchodzę w to.
Co robisz?
Maskuję swój zapach, żeby jelenie nie wyczuły, że się zbliżam.
Powiedz mi, że to nie są...
Siuśki? Tak! Zgadłaś!
Yy.
Mam jeszcze trochę, jeśli chcecie.
Polujemy na kolegów. Nie musisz tuszować swojego zapachu.
To znaczy, że na darmo zbierałem siuśki?
Kolo, ale z ciebie niezły szajbus.
O, o.
O kurcze! Wróciłyśmy w to samo miejsce, a nie widziałyśmy ani jednego jelenia.
Co tak długo?
A miałyśmy cię tu znaleźć?
Halo? Ktoś chce należeć do sojuszu?
O, o, ja! Mogę się przyłączyć?
Ty już należysz, Lindsay. O to właśnie chodzi. Teraz idźcie poszukać jagód. Umieram z głodu.
Chyba powinnyśmy, no wiesz, polować.
Ona poluje. Dla mnie. Ale jagody mi nie wystarczą. Zdobądź jakieś chipsy.
W lesie?
Na stołówce. Już! Tylko nie barbecue!
Dobrze. Heather potrafi być strasznie apodyktyczna, a myśliwi nie chodzą po jedzenie dla jeleni. Takie jest prawo natury. Heather tego nie usłyszy, prawda?
Myśliwy jest świetnie dostrojoną maszyną. Jego zmysły spotęgowane są dreszczykiem pogoni. Nagle nasz myśliwy zauważa wspaniałego samca na polanie. Żeby odnieść sukces, musi wykazać się cierpliwością i opanowaniem.
Fiu.
Au!
Myśliwy zbliża się. Świadom każdej cząstki swojego otoczenia. A, wąż! Ha! Już po tobie, D J! Twój tyłek to hamburger, a ja jestem gorącym grillem!
Więc zwiewam przed psychopatycznym kucharzem, ratując swoje życie i nagle doznaję olśnienia. Robię to dla Heather? Przecież nawet jej nie lubię.
Jesteś moim hamburgerem, D J!
O! Psst. Kimkolwiek jesteś, proszę bardzo, strzelaj. Chyba już gorzej być nie może.
Ty jesteś myśliwym, a ja jeleniem. Nie rozumiem, jak to ja mam do ciebie strzelać? A gdzie zasady?
Mam już dosyć tej gry.
Co się stało? Strzelałaś już do jelenia?
Nie, ale ryzykowałam własne życie, żeby ukraść chipsy.
I co tak długo?
Proszę. Mam nadzieję, że wiesz, przez co musiałam przejść, żeby zdobyć...
Zostało tylko jedenaście chipsów. I to barbecue! Zamień je na chipsy o smaku ogórkowym.
Nie.
Coś ty powiedziała?
No to ja... Tak.
Odwołaj to.
Nie.
Na tych miast!
Nie, mam dosyć bycia twoją niewolnicą. Teraz wybacz, ale muszę wypełnić zadanie.
Auć! Kimkolwiek jesteś, to nie jest fajne! A!
Odwaga myśliwego i ochota nie skończą się!
Jesteś mój, jeleniu! E? Um, myśliwy wie, że jego ofiara przez chwilę nie ruszy się. Sparaliżowana e, strachem i szacunkiem. Jeleń nie może pokonać myśliwego! Kolo, no co ty? E, porozmawiajmy o tym.
Zaczekaj, mam jagody, widzisz? O, o.
Chodź za mną.
Hmm. Barbecue. <laughs> Hmm, to król wśród smaków chipsów. <laughs> Hmm.
Hej, Beth!
Ugh, mam tego dosyć.
Rozmawiałyśmy o tobie.
Naprawdę?
Zamknij się, Lindsay Jotko! Postanowiłyśmy dać ci ostatnią szansę. Odwołaj, co powiedziałaś, to wrócisz do naszej paczki.
Co odwołać?
Słowo na N. Nie.
Niczego nie odwołam.
Jesteś niczym beze mnie!
Wiesz, dlaczego przegrywamy wyzwania?
Bo są głupie i chałowate?
Nie, bo zajmujesz się tylko złośliwościami i nawet nie próbujesz. Potrafisz tylko jedno, dyrygować nami. Ugh, o, dosyć tego!
No dalej, szajbusko!
Można zostawić myśliwego z mniejszą ilością amunicji niż się wydawało. Można zrzucić go z klifu. Można mu nawet doczepić kraby do palców u nóg. Ale nie można złamać jego ducha! Świeże mięsko.
Daję ci tylko jedną szansę.
Czemu? Bo wiesz, że nie wygrasz bez swojego małego sojuszu?
Mogę uprzykrzyć ci życie na obozie.
Już to zrobiłaś, panno! Nałóż mi balsam na moją paskudną aligatorową skórę. Co mam do stracenia?
Od dwóch godzin skradam się po lesie i niczego nie ustrzeliłam. Co za bęcwał robi coś takiego dla zabawy?
Dobra, więc zostań sobie sama, frajerko!
To lepsze niż praca dla ciebie.
Paskuda! Też coś!
Zołza!
Au! Kto to był?
O, wiedziałam, że powinnam iść do okulisty przed programem. Przepraszam za to.
Ty! Daj mi swoją broń! Dawaj! Au! Zakwasy!
Laska, jesteś w porządku.
<laughs> Kiedy to już zrobisz, to stwierdzasz, że to świetna zabawa.
<laughs> Przestańcie się śmiać!
To strzał dnia. Jeden nabój wystarczy, aby wypełnić wspólne przeznaczenie myśliwego i ofiary.
Fasola. Owen! Niezła próba, pierdziochu! Prawie mnie dostałeś!
Naprawdę myślałem, że wygram. Udało mi się pokonać prawie całą drogę i nie trafiła mnie ani jedna kula. Mmm, jagody. Hej, olbrzymie! Chcesz trochę jagód?
Daj mi go!
O nie, no to zaczynamy!
Dlaczego śmierdzisz gorzej niż zwykle?
To smród Owena. Idzie za mną jak moja kartoteka kryminalna.
To ja wracam. Ta głupia gra pewnie już się dawno skończyła.
Idziesz w złą stronę.
Co proszę? Ja byłam opiekunką, pamiętasz? Mam naturalny zmysł orientacji. Obóz jest tam.
Wcale nie tam.
Bardzo śmieszne. Teraz mnie puść.
Hej, księżniczko, mnie też to wcale nie śmieszy.
No fajnie.
Mogliśmy zdjąć te beznadziejne poroża, ale panna opiekunka na stażu pewnie wypaplałaby Chrisowi i doprowadziła do dyskwalifikacji. I co? Nawet mi się to podobało.
Co teraz?
Chcesz się obściskiwać?
Au! Mam cię, to nie fair! Auć, moja ręka! Au! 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 Ale super zabawa!
Uwaga ludzie! Zwierzęta i myśliwi! Zgłoście się w obozie! Czas sprawdzić, jak się spisaliście i podliczyć punkty! No, no, no. Okradanie kucharza, jedzenie chipsów w lesie, przygoda z misiem? Macie świadomość, co tutaj widzę?
Widzę bardzo niezdyscyplinowaną drużynę. Widzę skandaliczny bałagan i widzę masowe marnotrawienie farby. I muszę powiedzieć, że to było niesamowite! <laughs> Kiedy zaczęłyście strzelać do własnej drużyny, banda niezłych popaprańców!
Hej, gdzie są Duncan i Courtney?
O, tego to już za wiele.
<laughs> Duncan, ty szczwany lisie!
Dziewczyna nie potrafi trzymać poroża z dala ode mnie. Nie mogę się nawet pochylić.
Daj spokój, Courtney. W namiocie medycznym może przebywać tylko jedna osoba, a Cody ledwo żyje. Cóż, skoro trzej członkowie susłów ociekają farbą, chyba nawet czterej, a niektórzy z nich nie są nawet jeleniami, chyba mamy zwycięzcę! Okonie, idziecie na wielkie przyjęcie w obozie myśliwych. Susły? Widzimy się na ceremonii przy ognisku. Znowu.
Poważnie, drugi raz z rzędu? Co z wami, ludzie? Nie mogę się doczekać, żeby wykopać Beth. Szkoda, że nie można odstrzelić od razu dwóch obozowiczów.
<laughs> Tak, wiem. Poturbował mnie niedźwiedź, ale nie czuję się z tym źle. Szybko zdrowieję, a poza tym Heather jest złośliwa, jak żmija. Jej drużyna strzeliła do niej osiemnaście razy. Nie wykopią mnie.
Kogo wytypowałam? Cóż, Heather coraz bardziej działa mi na nerwy, ale muszę powiedzieć Cody.
Tak, ten Cody nie spisuje się już dobrze w zadaniach.
Podziwiałam Beth za to, że przeciwstawiła się Heather, ale teraz już po niej.
Na talerzu znajduje się siedem pianek. Kiedy wyczytam wasze imię, zgłosicie się po waszą piankę. Obozowicz...
Który nie dostanie pianki, musi natychmiast wrócić do portu wstydu, wsiąść do łódki przegranych i odpłynąć. Nie możemy sobie tego darować.
Dobra, nieważne. Możesz popsuć tę chwilę. Trent? Lindsay? Owen? Gwen? Leshauna? Beth? Obozowicze, ostatnia pianka tego wieczoru. Heather.
Macie szczęście, rozumiecie? Wielkie szczęście!
Cody, port wstydu czeka, brachu.
Chyba możemy pomóc ci tam dotrzeć.
Ja to zrobię!
Pa, Cody!
Do zobaczenia, kolego.
Trzymaj się, Kolo.
Trzymaj się, Kolo!
Wiem, ja też nie mogę uwierzyć, że stawiłam jej czoła. Nic mi nie będzie, nie martw się o mnie. Nadal mam swój talizman szczęścia. Widzisz? Zabrałam go z Wyspy Kości w ubiegłym tygodniu. Super, he? Pa, Cody! Trzymaj się! Mua!